Rozpoczęliśmy, każdy trener chyba marzy o takim, takim początku. Myślę, że to, to było kluczem do, do dzisiejszego sukcesu.
Adrianna?
A ja powiem tak, realizowaliśmy wszystkie założenia taktyczne, jakie sobie przed meczem postawiliśmy. Przede wszystkim mocna obrona i kontrataki i skuteczność przede wszystkim w tym ataku i to było kluczem do zwycięstwa, przede wszystkim zespołowość.
Zespołowi ze Szczecina, a trenerowi przy okazji podwójnie, jako trenerowi reprezentacji, i trzymam kciuki mocno za polską myśl szkoleniową, jeżeli chodzi o reprezentację. Natomiast my, no Adriana powiedziała, że jej zespół spełni wszystkie założenia, mocna obrona i, i kontra, natomiast my chyba zrobiliśmy wszystko, żeby tej kontry Szczecin przeprowadził wiele, w związku z tym, że sporo naszych akcji w tym meczu kończyło się po prostu nieskutecznie.
Dziękuję bardzo.
Stąd daliśmy możliwość Szczecinowi prowadzenia kontr i zdobywania łatwych bramek. No, w związku z tym, z takim początkiem meczu i powielaniem tych błędów przez tak naprawdę cały mecz, no to raczej o zwycięstwie nie było mowy.
Dziękuję.
Od początku tego sezonu było wiadomo, że początek raczej nie mamy lekki, ale no, nie ukrywam, że dwa mecze, które się odbyły, są na pewno dużo poniżej tego, co bym wymagała od zespołu. Ja staram się zrozumieć, że jest dużo nowych zawodniczek, że gdzieś tam potrzeba im może jeszcze zgrania, ale jeżeli chodzi o wybór decyzji na boisku i kończenie akcji, no to wydaje mi się, że, że bez względu na to, czy to jest nowy, czy to jest stary zespół, czy w składzie takim, czy innym, to, to są elementy, które zawodnik musi wykonywać. No jeżeli chcemy pomyśleć o, o walce o punkty w Koszalinie, no to no nie wolno nam tego spotkania tak zacząć, jak tych dwóch spotkań, które tu zaczęliśmy zarówno z Gdynią, jak i ze Szczecinem.